Narodowe Święto Niepodległości obchodzimy co roku 11 listopada na pamiątkę odzyskania przez Polskę niepodległości. 91 lat temu, po 123 latach rozbiorów dokonanych przez Austrię, Rosję i Prusy. Do czasu II wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy, w 1937 i 1938 roku. Podczas okupacji oficjalnie lub jawne świętowanie, podobnie jak i inne przejawy polskości, było rzecz jasna niemożliwe. W 1945 roku komunistyczne władze świętem państwowym uczyniły 22 lipca. W czasach komunizmu organizowane przez opozycję manifestacje patriotyczne były brutalnie tłumione przez ZOMO i milicję. Święto obchodzone 11 listopada zostało przywrócone przez Sejm w lutym w 1989 roku, ale już pod nieco zmienioną nazwą Narodowe Święto Niepodległości. Witam prezydenta miasta, pana Roberta Raczyńskiego. Witam pułkownika Dariusza Nawrockiego oraz kompanię honorową ze sztandarem wystawioną przez 10. Brygadę Kawalerii Pancernej imienia generała broni Stanisława Maczka ze Świętoszowa. W imieniu prezydenta miasta, pana Roberta Raczyńskiego, witam bardzo gorąco wszystkich gości, którzy dzisiaj przybyli na tę piękną uroczystość. Na początek zapraszam uczniów z gimnazjum numer 4 w Lubinie.
Ojczyzna. Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby wewnętrzna granica, która przebiega ze mnie ku innym, aby wszystkich ogarniać w przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się właniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. Pytam wciąż, jak go pomnożyć? Jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełniam?
Każdy z nas rodzi się w jakiejś ojczyźnie. Wśród ludzi, którzy mówią tym samym językiem, mają wspólną tradycję i historię, troszczą się o swoją ziemię, a w razie potrzeby jej bronią. Urodziliśmy się w Polsce, która na przestrzeni 1000 lat doświadczała różnych wydarzeń, radosnych i bolesnych. To już bardzo odległa historia, kiedy nasza ojczyzna utraciła swoją niepodległość. Trzej sąsiedzi, Rosja, Austria i Prusy, trzykrotnie dokonały rozbioru Polski, wymazując ją na 123 lata z mapy Europy, a naród polski skazując na prześladowania i wynarodowienie. Od postawy i patriotyzmu tamtych Polaków zależały losy następnych pokoleń.
Boga Rodzico, Dziewico, słuchaj nas, Matko Boża. To ojców naszych śpiew.
Wolności błyszczy zorza, wolności bije dzwon, wolności rośnie krzew.
Boga Rodzico, wolnego ludu śpiew zanieś przed Boga tron.
Do broni, bracia! Do broni! Oto ludu zmartwychwstanie, z ciemnej pognębienia toni, z popiołów Feniks nowy, powstał lud. Błogosław, Panie, niech brzmi pieśń jak dzień godowy.
Boga Rodzico, Dziewico, słuchaj nas, Matko Boża, to ojców naszych śpiew.
Wolności błyszczy zorza, wolności bije dzwon i wolnych płynie krew. Boga Rodzico, wolnego ludu śpiew, zanieś przed Boga tron.
Naród nie ugiął się jednak. Wielu było takich, którzy przygotowywali rodaków do walki. Każdy z nich pragnął jak najszybciej zrzucić zaborcze kajdany niewoli. Wierzyli w to, że jeszcze Polska nie umarła. Ich heroizm i poświęcenie na zawsze zostały zapisane w kartach naszej historii. To ci, którzy u boku Napoleona Bonapartego chcieli przynieść wolność z ziemi włoskiej do Polski. To ci, którzy ginęli w powstańczych zrywach, carskich więzieniach i na dalekiej Syberii. To także ci, którzy przeciwstawiając się silnej rusyfikacji i germanizacji, dbali, by dzieci mówiły po polsku, znały ojczyste dzieje i podtrzymywały narodowe obyczaje. W tych trudnych latach domy i rodziny były najlepszymi stróżami i obrońcami polskości.
Przyśniła się dzieciom Polska, czekana przez tyle lat, do której modlił się ojciec, za którą umierał dziad.
Przyśniła się dzieciom Polska w purpurze żołnierskiej krwi. Szła z pola bitym gościńcem, szła i pukała do drzwi.
Wybiegły dzieci z komory, przypadły Polsce do nóg i patrzą. W mrokach przyziemnych posępny czai się wróg.
Dobywa ostre żelazo, zbójecką podnosi dłoń, więc obudziły się dzieci i pochwyciły za broń. Na progu Polski idącej układały się w wieczny sen.
Nadszedł rok 1914. Pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią wybuchła wojna. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi wyzwolenie. Rozpoczął się ostatni, ale jakże trudny okres walki o wolność. Dla tysięcy Polaków niekwestionowanym bohaterem wydarzeń I wojny światowej był Józef Piłsudski, dowódca I Brygady Legionów Polskich.
Ojczyzna wstała.
Był ktoś, kto ją podtrzymał, orzeźwił i umył. Ktoś, kto ją pieśnią chciał rozgrzać. Otarli ją płaszczem dumy. Rozpostarli ją jak chorągiew na wałach. Pęcznieją nowe słowa dokoła, biel gra na wietrze, krew na gałązkach, z drzew ścieka poezja. Krwią wezbrana, bielą zmyta, ziemia rozkwita.
Człowieku, od czego masz ramiona? Wybuchem rąk ojczyzna niech będzie pochwalona.